Dzień dobry, witam wszystkich. Dzień dobry, witam wszystkich. Mam nadzieję, że mnie widać i słychać. Jeżeli widzę, że już kilka osób dołączyło, to uprzejmie proszę, żeby napisać, czy mnie widać i słychać. Ja jeszcze napiszę. Przepraszam za krótkie opóźnienie i zmianę linku, ale pojawiły się małe błędy techniczne. Proszę o, o informację na czacie, czy mnie e, słychać. Poczekam jeszcze chwilkę. Widzę, że... Czy ktoś mógłby e, odpisać, czy mnie słychać? Tak, słychać. Super. Dobra. Dziękuję bardzo. Dziękuję, Ewa. Świetnie. No to zaczynamy w takim razie. Kochani, przepraszam za jeszcze raz za krótkie e, opóźnienie. Kwestie techniczne zostały już opanowane, na szczęście. E, nazywam się Nina Ambroziak, jestem pasjonatką rozwoju osobistego opartego na sprawdzonych i efektywnych metodach, gdzie możemy uzyskać szybkie i skuteczne rezultaty, które mają poprawić jakość naszego życia. Jedną z takich metod, które stosuję, są ustawienia systemowe według Berta Hellingera, które w dużej mierze również opierają się na odwoływaniu się do naszej podświadomości. Natomiast kolejną skuteczną metodą, która została uznana na świecie i została wymyślona przez Marisę Peer, jest Rapid Transformational Therapy. I według tej metody dzisiaj zostanie przeprowadzona ta sesja. Dlaczego te podejścia, między innymi R T T, są skuteczne? Dlatego są skuteczne, ponieważ działają na podświadomości, na naszą podświadomość. A z badań naukowców wynika, że aż w dziewięćdziesięciu pięciu procentach nasze myśli, nasze uczucia, nasze zachowania wynikają właśnie z podświadomości. Tylko w pięciu procentach nasz umysł świadomy ma na nie wpływ.
To jest tak jak z taką górą lodową, gdzie te pięć procent to jest to, to, co wystaje ponad powierzchnią wody, a ta reszta to jest właśnie ta nasza podświadomość. I do części tej podświadomości po prostu nie mamy dostępu w takim stanie świadomym. Natomiast ta podświadomość ma ogromną, ogromną moc i ogromną siłę. I nasza podświadomość rejestruje i zapisuje wszystko, co się dzieje w naszym życiu. I nawet jeżeli my tego nie pamiętamy, nie mamy tego dostępu, do tego dostępu, to właśnie w naszej podświadomości to wszystko jest. I teraz kiedy ta nasza podświadomość yy, najczęściej się, głównie się zapisuje, kiedy powstaje to nasze główne oprogramowanie? Otóż powstaje ono w dzieciństwie, czyli w wieku tak do sześciu siedmiu lat. I dlaczego ono jest takie mocne? Otóż w tym, w tym wieku, gdy jesteśmy, a zaraz po urodzeniu aż do wieku sześciu siedmiu lat, jesteśmy, nasz mózg funkcjonuje bardzo często w częstotliwościach alfa i teta. Są to częstotliwości o, niższe niż nasz, nasze normalne, nasza normalna taka świadomo, świadoma częstotliwość beta. I przy tych częstotliwościach nasz mózg jest najbardziej podatny na naukę, pamięć, kreatywność i również jest bardzo podatny na sugestie. W związku z tym dzięki temu bardzo szybko się uczymy, zapamiętujemy, natomiast też bardzo mocno przyswajamy sobie to, co zostało nam powiedziane, przekazane, jak my zinterpretujemy pewne sytuacje. I potem z tym postrzeganiem świata, siebie, życia, jak małego dziecka, z tym przekonaniem, z tym oprogramowaniem idziemy w świat. I potem już jako dorosłe osoby często doświadczamy pewnych blokad, nie wiemy, co z czego wynika, nie wiemy, co nas gdzieś trzyma, nie wiemy, z czego wynikają pewne nasze zachowania, emocje, a to wszystko jest właśnie zapisane w tamtym starym oprogramowaniu. I te nasze przekonania, które powstają w tamtym czasie, mogą być oczywiście przekonaniami, które są dla nas bardzo wspierające i dobrze dla nas, dla nas działają. Jak na przykład, nie wiem, możesz sobie przypomnieć albo twoje, albo przekonania znajomych typu ja to nigdy nie płacę mandatów, albo mnie się zawsze pieniądze trzymają, lub jak mam zaparkować, zawsze znajdę miejsce. I jeżeli masz takie przekonania i w nie wierzysz, to zauważ, że twoje życie i twoje, te zdarzenia właśnie wtedy tak funkcjonują, jakbyś chciała. Natomiast niestety okazuje się również tak, że część naszych przekonań jest ograniczająca i część osób mówi, nie wiem, ja to mam zawsze, ja to mam zawsze pecha, Nic mi się w życiu nie udaje, nie mam szczęścia do facetów. I to również zaczyna się manifestować w naszym życiu. Bo każdy z nas jest twórcą, twórcą swojego życia i to, w co wierzymy, jakie mamy przekonania, co, co w nas gdzieś głęboko tkwi, to wszystko ma wpływ, to wszystko ma wpływ potem na nasze życie i na to, jak funkcjonujemy. Tak tylko sprawdzam, czy wszystko jest ok, ale wygląda, że tak. Dobra. Słuchajcie, i dzisiaj będziemy właśnie się zastanawiać, co z tą naszą nadwagą. I to, co po pierwsze chciałam Wam powiedzieć, to to, że jeżeli masz nadwagę, to to nie jest Twoja wina. Gdyż organizm ludzki jest doskonałą maszyną, której celem jest przetrwanie. Dlatego przez wieki funkcjonował w trybie gromadzenia tłuszczu wtedy, kiedy był zapas jedzenia, kiedy jedzenie było dostępne, kiedy, było, kiedy jedzenia było pod dostatkiem, a gdy przychodziły chude czasy, po prostu ten tłuszcz e, zużywał wtedy, kiedy, kiedy, go, e, kiedy brakowało pożywienia. I jeszcze kilkaset lat temu de facto jednym z głównych powodów, dla którego ludzie umierali, to właśnie nie były choroby, tylko był głód. Czyli nasz mózg jest zaprogramowany na to, aby jeść. I wtedy, kiedy jest dostępne jedzenie, wtedy po nie sięga, bo chce cię utrzymać przy życiu. Taki jest jego cel. Czyli z jednej strony mamy to takie pierwotne zaprogramowanie, a z drugiej strony powstają w naszej, w naszej głowie często przekonania, które nabywamy gdzieś w dzieciństwie z różnych, z różnych przyczyn, na przykład naszych niezaspokojonych potrzeb, tego, że rodziców, rodzice nie byli w stanie zaspokoić tego, czego, dać nam tego, czego potrzebowaliśmy. I wówczas również ten mózg, który, który jest nastawiony na przetrwanie, wytwarza sobie różne mechanizmy. Na przykład taki mechanizm, jeżeli gdzieś czułam się niewidziana przez rodziców, bo mieli inne sprawy, być może jakieś problemy pojawiły się w rodzinie, być może podświadomość, mózg mówił, żebyś była widoczna, żebyś była widziana, potrzebujesz być większa. I działa w tym kierunku. Albo kolejna kwestia, czuję się niewystarczająca, bo rodzice byli krytykujący, wymagali zbyt dużo. Ja nie byłam w stanie spełnić pewnych oczekiwań, a być może nawet specjalnie dużo nie wymagali, natomiast ja z perspektywy dziecka miałam takie wrażenie, że muszę zrobić to i to, żeby być kochana, bo wtedy będę, będę, będę lubiana.
I wtedy również może się pojawić to przekonanie, że potrzebuję się czymś wypełnić, żeby być wystarczająca, żeby być właściwa, żeby być odpowiednia. I wówczas sięgamy często po jedzenie, aby sobie wypełnić się tym, czego gdzieś nam tam brakuje. Często również w sytuacjach, kiedy w dzieciństwie doznawaliśmy na przykład dziewczynki molestowania seksualnego, często psychika również będzie, umysł też działał w ten sposób oczywiście chroniący, że nie będzie chciał, aby dziewczynka miała te kobiece kształty, gdy będzie dorastała, bo to ją ma chronić przed ewentualnym nadużyciem seksualnym. I tu też działa ta psychika, która zawsze idzie w tym kierunku, żeby nas ochronić, żeby nas osłonić, żeby, żeby przetrwać. W związku z tym pewne mechanizmy takie się włączają. Natomiast dobrą wiadomością jest to, że jeżeli pewne przekonania nabyliśmy w dzieciństwie, wytworzyliśmy na temat je, te przekonania na temat siebie, na temat świata, na temat innych ludzi, to również te same przekonania możemy zmienić. I możemy je zmienić na poziomie świadomym i możemy je zmienić również na poziomie podświadomym. Bo każdy z nas, gdy przyszedł na ten świat, miał właściwe podejście do jedzenia. Jadł, kiedy był głodny. Gdy byliśmy mali, oczywiście jeżeli też tego jedzenia było dla nas pod dostatkiem, bo to też może być kolejne przekonanie. Jeżeli w dzieciństwie brakowało jedzenia, to może się również pojawić przekonanie, że jest mi go mało, potrzebuję go mieć dużo, potrzebuję mieć więcej. W związku z tym gdzieś tam w sobie magazynuję, aby właśnie zabezpieczyć ten lęk, że kiedyś go nie miałam. Natomiast w sytuacji takiej, gdy to jedzenie jest dostępne, to małe dziecko sięga po jedzenie, jeżeli się sobie przypomnicie siebie albo, e, albo z, z dzieciństwa, albo wasze dzieci na przykład, dzieci sięgają po jedzenie wtedy, kiedy są głodne. Nie wtedy, kiedy się nudzą, nie wtedy, kiedy e, mają zły humor, bo jeżeli są smutne, to po prostu się smucą i czekają albo wyciągają ręce do rodziców, żeby, żeby, żeby uzyskać to wsparcie. Natomiast nie sięgają po jedzenie. Jeżeli są złe, jeżeli się złoszczą, to po prostu krzyczą, wyrażają swoje niezadowolenie. I wtedy To jest naturalna reakcja. Natomiast my w pewien sposób gdzieś w dzieciństwie zaburzamy to i potem to jedzenie ma nam kompensować właśnie niezaspokojone potrzeby albo jeżeli nie chcemy odczuwać pewnych uczuć. Przychodzi, nie wiem, jakiś smutek, przychodzi złość, przychodzi jakaś frustracja i to jedzenie ma nam pomóc nie czuć, ma nam pomóc w tym, aby zaspokoić sobie właśnie te, te potrzeby. I zamiast się przyglądać tym swoim uczuciom, tym, co w nas gdzieś jest bolące, wolimy czasami to właśnie zastąpić jedzeniem. Dlatego tak ważne jest, abyśmy sobie pewne rzeczy uświadamiali, abyśmy szukali, szukali w sobie tych, tych przyczyn, źródeł i też przyglądali się temu, czym, co czujemy. I jeżeli to jest zdenerwowanie, to pozwólmy sobie poczuć to zdenerwowanie, pozwólmy sobie się zezłościć. Jeżeli czujemy smutek, również pozwólmy sobie z tym smutkiem pobyć. I zastanówmy się, a do czego nas ten, te uczucia prowadzą. A dzisiaj, a dzisiaj chciałabym Was zaprosić do sesji właśnie według metody Rapid Transformational Therapy. To będzie sesja grupowa. Takie sesje standardowo się robi jako sesje indywidualne, natomiast chciałam, żeby więcej osób mogło doświadczyć tego, jak, te, jak taka sesja wygląda, w jaki sposób ona działa i również można ją w ten sposób poprowadzić. I celem tej sesji jest to, abyś wróciła w stanie takiej głębokiej relaksacji, właśnie wtedy, kiedy twój umysł będzie w stanie alfa, abyś wróciła do przyczyn, powodów i sytuacji, które sprawiły, że w jakiś sposób przestałaś mieć właściwe podejście do jedzenia albo do swojej aktywności fizycznej. Co stało się takiego w przeszłości, że ta nadwaga pojawiła się w twoim życiu? Jaka, jaka jest, jaka jest jej rola? I po tym, po tej części, w której będziesz detektywem i będziesz patrzeć na te obrazy, które będą do ciebie przychodzić, na te wspomnienia, na te sytuacje, zostaniesz detektywem, aby popatrzeć, jakie jest powiązanie tego, co pokazała ci podświadomość, z twoim aktualnym problemem. Gdzie jest, co się wydarzyło kiedyś, a teraz tu jest twoja sytuacja i jakie jest to powiązanie, tak, między, między jednym a drugim.
I gdy już sobie uświadomisz to, dlaczego ta nadwaga pojawiła się w twoim życiu, będziesz mogła wówczas zdecydować, aby zmienić te przekonania, które, które powstały w twojej głowie na temat siebie, na temat świata, na temat twojego ciała, na temat tego, kim jesteś, jaka jesteś. I gdy sobie ten, ten stary wzorzec zidentyfikujesz i powiesz, nie, już, już nie chcę, już go nie potrzebuję, bo nie jestem już kilkuletnim dzieckiem, już nie myślę jak małe dziecko, teraz myślę jak dorosła kobieta i teraz wiem, czego potrzebuję, wiem, wiem jaka jestem, wiem jaka mogę być i wiem, że pewne potrzeby, które nie zostały zaspokojone w dzieciństwie, mogę zaspokoić sama. I ja sama jestem najlepszą osobą do tego, aby zaspokajać swoje potrzeby. Nikt lepiej tego nie zrobi. Nikt nie zna lepiej niż sama ty. Nikt nie zna lepiej twoich potrzeb i nie wie, jak je zaspokoić, tak jak ty to potrafisz zrobić. I gdy to zrozumiesz, będziesz mogła napisać sobie w głowie nowy scenariusz. Nowy scenariusz, nowy wzorzec myślenia, nowy kod, nowe oprogramowanie. Jak chcesz wyglądać, jaka chcesz być, jakie chcesz podejmować codziennie decyzje odnośnie, odnośnie jedzenia. Bo w zdrowym podejściu do jedzenia nie odmawiasz sobie, mówiąc, że o, tego nie mogę, bo im bardziej sobie mówisz, że czegoś nie możesz, że to jest dla ciebie niedostępne, że to jest zabronione, tym większa w mózgu, w umyśle pojawia się potrzeba, aby to było, abyś to miała. W związku z tym tak ważne jest, żeby pewne rzeczy w swojej, w swojej głowie kształtować w ten sposób, aby to był twój wybór. Dzisiaj wybieram zdrowe jedzenie. Dzisiaj wybieram to, aby jedzenie było moim paliwem. Dzisiaj wybieram, że nie kupię sobie tych czekoladek, nie kupię sobie lodów, bo to nie jest dla mnie korzystne. I dzisiaj chcę inaczej. Chociaż jakbym chciała, mogłabym sobie kupić trzydzieści czekoladek i czterdzieści, czterdzieści paczek lodów, ale tego nie zrobię. Chociaż jest to dla mnie dostępne. To jest ważne, abyśmy w ten sposób również myśleli o jedzeniu, że ono jest dla mnie dostępne, ale to ja decyduję, czy z niego korzystam i w jaki sposób jego, z niego korzystam.
I to jest to, ten nowy model, który, który, który sobie będziesz wgrywać i który ja dzisiaj Tobie zaproponuję. Natomiast ważne jest, aby to nowe podejście, ten nowe oprogramowanie przyswajać sobie co najmniej przez dwadzieścia jeden dni. I takie nagranie, które w takiej wersji rozszerzonej z tym nowym oprogramowaniem można nabyć u mnie za piętnaście złotych i tam jest ten nowy przepis dla Ciebie tego, jak chcesz wyglądać, jak chcesz się odżywiać, jaka chcesz być aktywna, jakie chcesz mieć piękne ciało. I oprócz tego nagrania zapraszam Was również do dołączenia do grupy Chcę być szczupła. To jest grupa, na której wspieramy się i na której ja również dzielę się z Wami tym podejściem do, zdrowym podejściem do, do jedzenia i tym, jak działa nasz umysł, w jaki sposób możemy go oszukiwać, w jaki sposób możemy na niego wpływać, bo on jest dosyć prosty. Natomiast ważne, żeby mieć świadomość tego, jak możemy na niego wpływać, żeby robił dokładnie to, co my chcemy. I to jest ważne. Dlatego zapraszam również Was do, do dołączenia do grupy na Facebooku Chcę być szczupła i tam będziemy się wspierać i motywować. Myślę, że możemy już, mam nadzieję, że dalej widać, będziemy mogli teraz